Dzień dobry. Co się mówi, Jagódka? Witamy Anię wszyscy razem. Hip, hip, hura, hip, hip, hura, hip, hip, hura.
W naszym klubiku dzień zaczynamy od godziny 9. O godzinie 9 zaczynają schodzić się dzieci i do godziny 10 bawimy się na głównej sali. O godzinie 10 jest śniadanko, 10:30 zaczynamy zajęcia. Zajęcia dydaktyczne, ruchowe i plastyczne. Później mamy swobodną zabawę. O godzinie 12 jest relaksacja, czytanie bajek. O godzinie 12:30 jest obiad. Później myjemy ząbki i rozchodzimy się do domu. Na zajęciach dydaktycznych uczymy się poprzez zabawę, uczymy się różnych wierszyków, na przykład z okazji Dnia Taty czy z okazji Dnia Mamy, również na Boże Narodzenie czy Wielkanoc. Mamy także piosenki ruchowe, które dzieci znają bardzo dobrze i bardzo dobrze się przy tych piosenkach bawią. Po zajęciach dydaktycznych bardzo często mamy także kuchcikowo, czyli robimy różnego rodzaju szaszłyki, na przykład z owoców, z warzyw albo ciasteczka. Poza tym robimy różnego rodzaju prezenty.